Cześć, dzisiejszy film zaczynam od testu. Testuję zainstalowane rynny. Wydaje mi się, że są za nisko. Zamontowałem je na szybko. Sam to zrobiłem, za chwilę to pokażę, jak, jak to przebiegało. A oto, e, oto wynik. Wylałem dwa litry wody z butelki. Z takiej. No i wydaje mi się, że rynny są za nisko. I odnośnie rynien i haków, montowania ich, to chcę pokazać, że tutaj na tym pasie podrynnowym są otwory. Ja przykręcałem co drugi otwór i pozostały mi tutaj. Odstęp między tym a tym drugim jest prawie sześćdziesiąt centymetrów. To jest tyle co podrynnę. Dzisiaj jestem sam i muszę gdzieś samemu sobie zaczepić, nie? Ten hak, nie mam drugiej osoby, która by mi potrzymała. Cztery haki zamontowane. No i sprawdzam poziomicą. Jest leciutki spad. No i te wszystkie idą mi tu ok. I dochodzę do miejsca, gdzie te ostatnie trzy idą w górę troszkę i je muszę niżej postawić. Teraz je muszę przestawić. W rynnach Marleya to wchodzi tu, a tu wpinamy o w ten sposób. Wchodzi do środka, nie? I to się wpycha. No i starą poprzednią rurę odpływową, P C V-kę taką kanalizacyjną tutaj zostawiliśmy na razie. Użyję do odpływu tutaj. Nie będę tego na razie kończył. Są inne ważniejsze prace. No i założone wstępnie na ten moment, to znaczy na dzisiaj wystarczy, ale to już mi powinno zrobić sensowną robotę, tak? Już to powinno chronić tutaj okolice budynku przed namakaniem. I pierwsza poprawka. Wysoko tu wsadziłem, aż trochę odgiąłem. Odgiąłem to i odgiąłem to i wsadziłem. Wsunąłem, tak? Tu widać różnicę między jednym a drugim. I to jest to. I po raz kolejny sprawdzam poziomicą, co i jak. Spadek jest. Tutaj coś jest w górze. To nie, to jest ok. Tam się zatrzyma. Lecimy dalej. Poziomica się fajnie przesuwa. Wsuwa się z jednego na następny hak. Nic nie zawadza. Sprawdzimy jak w oczku. Cały czas jest spadek, taki jaki ma być. No i lecimy. O, tam haczy troszkę.
I tu przed końcem ten troszeczkę jest za wysoko, tylko lekko obniżę. Finalizuję zakładanie rynien. Smaruję te olejem, bo to tutaj tu się wsuwa je. Muszę tą rynnę przesunąć przez wszystkie haczyki. No i łącznik od spodu się go wkłada. Tu się zaczepia. I teraz trzeba to naciągnąć na górę. No i skończone. Jeszcze założę kratkę, ale zanim to zrobię test. Soczek przygotowany. I lejemy. No i działa. Czemu miałby nie działać, nie? Grawitacja zawsze działa. Natomiast podobne słowo demokracja to nie zawsze działa, nie? A teraz jeszcze zakładam siatkę do rynny na górę. Tu są takie haczyki. Wydaje się, że mają ciasne oczko, ale nie. Ale da się to bez problemu. Bez problemu da się to osadzić. Tu. I jak się to dobrze wciśnie, to się to fajnie roz, rozchodzi się to oczko i ono, ono, ono nachodzi, obejmuje dość, dość obszernie tutaj tę krawędź rynny. No i skończone. Kratka założona. Rynna skończona. Można zabierać rusztowanie. I zaczynamy dach od drugiej strony. I następnym razem zabieramy się za tą stronę. Kominy trzeba zrobić i możemy tamtą prawą stronę dachu już zacząć do komina. A w międzyczasie też tutaj inne były prace. Teraz już powoli po troszkę kujemy, tam już wybrane. I ten budynek będę przekształcał. Też tutaj zrobię budynek mieszkalny. Zachęcam do subskrybowania, obserwowania, komentowania. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.